No myślę, że na pewno bardzo ciężko nam się grało, ale w sumie spodziewaliśmy się tego. No trochę szkoda, bo prowadziliśmy, daliśmy sobie zaraz na początku drugiej połowy strzelić bramkę, później następna, trochę nerwowości, ale na szczęście po stałym fragmencie gry udało nam się zremisować, także no na pewno możemy się cieszyć, aczkolwiek mieliśmy dużo szczęścia w tym meczu.
Celowałeś tak, jak to uderzyłeś? Co miałeś zamiar zrobić przy tym uderzeniu, po którym padła bramka?
No, obok chciałem strzelić.
<laughs>
Oczywiście, bo chciałem strzelić bramkę, no, przy odrobinie szczęścia, przy błędzie bramkarza udało się strzelić bramkę, także no cieszę się z tego.
Pamiętasz swoją poprzednią bramkę? To było w meczu z Legią?
No tak, w przerwie meczu tutaj pani z Canal Plus przypomniała mi, bo myślałem, że to było z Ruchem, ale faktycznie było to z Legią.
Każdy mecz w tej lidze jest ciężki, no, to jest ekstraklasa, tutaj nie ma łatwych meczów i do każdego przeciwnika musimy podchodzić z jak najlepszym nastawieniem i z walką. No. Także jak mówię, mecz ciężki, jasne, tak jak każdy w tej lidze. Lechia postawiła poprzeczkę wysoko, ale myślę, że gdzieś z przebiegu meczu ten remis można uznać za sprawiedliwy.
Jeśli się Lechii zostawi trochę wolnego miejsca, oni bardzo szybko rozgrywają piłkę, mają szybkich napastników i czasami naprawdę mieliście z nimi problemy.
No tak, na pewno gdy się zostawi trochę miejsca w środku, bo mają tam, co by nie mówić, jak na polską ekstraklasę, klasowych zawodników i tak jak pan mówi, bardzo, bardzo mobilne skrzydła, czy Makuszewski, czy Pawłowski, to są jedni z szybszych zawodników w ekstraklasie, no i tak to jest, jak się gdzieś ich nie przypresuje wyżej w środku, to potrafią rzucić tą piłkę na bok, no i potem trzeba się ścigać, a z tym jest ciężko.
No oczywiście serduszko było dla dziewczyny, jakby nie dla kogo innego, także... Ale mówię, no gdzieś zawsze ta radość, te emocje po strzelonej bramce. No postanowiłem się tak cieszyć, no co zrobić. No, bardzo się cieszyłem z tej bramki, wyrównaliśmy, myśleliśmy, że jeszcze strzelimy tą bramkę na 3-2, ale myślę, że ten remis jest zasłużony.
Było się z czego cieszyć, a powiedz, moment dośrodkowania, czułeś, że ta piłka pójdzie właśnie tam, gdzie pobiegłeś?
Dokładnie, we wcześniejszych momentach myślę, że dobrze szedłem na tą piłkę, niestety cały czas mnie trzymał zawodnik, sędzia tego nie widział, cały czas gdzieś tam to powtarzałem, no ale no cóż, no w końcu się urwałem, Sasza dobrze zabrał dwóch zawodników, idealna piłka Dawida i strzeliłem bramkę, no mówię, no tylko i wyłącznie ciężej pracować, widać efekty tej pracy, drugi mecz, druga bramka, cóż tu więcej powiedzieć.
Kibice chwalą was za walkę, za ambicje, za to, że graliście do końca. Pozostaje tylko taki lekki niedosyt, bo przy większym szczęściu można było się pokusić o zwycięstwo.
No oczywiście, że tak, ale wiemy jacy zawodnicy w Lechii są i są niezłe indywidualności, także ja mówię, no jak nie da się meczu wygrać, trzeba go zremisować i myślę, że kibicom daliśmy bardzo duże emocji i nie mogą być zawiedzeni tym meczem.
Dziękuję.
Dziękuję.
Wojtku, bardzo dziękuję.
Nagram se, jak idziesz.